Dawaj. Podnieś mnie. Wygramy to pod healing? Jak mnie podniesiesz. Mam dużo leczenia. <laughs> No debil, no. <laughs> To już się kameruje.
Dopiero jak kroki dałeś. Dopiero jak kroki dałeś, to ten, to ogarnął.
To się kameruje. Dzisiaj wygramy to pod healing. <laughs> Debil. Patrz to!
Trzymaj.
Zaraz debil się sam udusi. Ja mam jeszcze jednego meda i 200 tych.
Trzymaj chwilę.
Na luzie wygramy to. Ja idę na dropa. Jaka to jest pompa?
Jest peace.
Spas!
Czy?
Co?
Nice. Wziąłeś spoza?
No, mam.
Nice. Pa. Gdzie ty? A gdzie on? On w strefie jest, on dednie zaraz.
S? S win, bro. Masz spaza. Spazam.
A dobre eku miałem w sumie.
Ja miałem.
Fajne eku z tamtych typów dropło, powiem ci.
Dobra, <laughs> siema. To tyle. Na tyle ten. Tyle odcinka. Pa, pa.
A zostaw jeszcze ten, nie zgłaszaj OBS-a, zostaw jeszcze OBS.
Ranga, ranga, ranga.
Brąz 2. Zostaw.
Silver 1, Silver 2, podwójny rank up.
Co?
Dobra.
Serio?
To nara.